Dzień dobry, chciałbym wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać na dzisiejszym takim pięknym, słonecznym dniu. Mamy dwie wspaniałe artystki. Bardzo są związane właśnie tym, że obydwie pochodzą z Ostrowa, ale obydwie obecnie są we Wrocławiu. Jedna studiuje, jedna tam mieszka. Przybliżymy drugą osobę o 17, czyli o, przepraszam, bo to zawsze się o 14:33, a teraz o 14 otwieramy wystawę Moniki Paligi, co ja przedstawiam Państwu. Monikę Paligę chyba wszyscy ją znacie, ponieważ wiele razy się u nas wystawiała. Z galerią od samych początków współpracujesz, jak ty jeszcze była taką małą dziewczynką. Potem chodziła do liceum, przychodziła na rysunek, zobaczcie, świat ją porwał. Teraz we Wrocławiu, teraz ma inne plany. W przyszłym roku kończy studia, pracę magisterską. Z dwie, trzy prace stąd prawdopodobnie twoje będą już na dyplomie pokazane, tak? Też musimy powitać twoje koleżanki, które z tobą na roku studiują i przyjechały też z Wrocławia. Także co tu mogę powiedzieć? No gratuluję, jest to któraś wystawa, no nie będę Państwa męczył, bo mówię, tyle wystaw, co Monika miała międzynarodowych, indywidualnych, także stypendium rektora Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu imieniem Geberta, Eugeniusza Geberta dostawała przez całe 5 lat. Także w sumie jedna z najlepszych studentek w dziedzinie malarstwa, tak, w pracowni malarstwa pracuje. Co ja mogę powiedzieć? No. Gratuluję, ale chciałbym jeszcze wspomnieć też, że ta dzisiejsza wystawa też jest wspierana przez Mimę, bo Mima nam dała bardzo dobre babki, bardzo dobre pączki, te gniazdka i też firma Lazur, Sery, to trzeba wspomnieć, bo od 10 lat też są z nami, tak jak Monika, także cały czas nas wspierają. Pamiętasz, Monika uczestniczyła W wielu plenerach, także też na plenerach jedliśmy bardzo dobre sery, tak, sery, bułki z mimy, z Lazura, także też uczestniczyła w wielu plenerach, też wiele wystaw poplenerowych.
Dużo sera zjadłam bardzo. Tak.
Także mam nadzieję, że będę mógł w przyszłym roku Państwa tutaj widzieć, bo będzie Monika ze swoimi koleżankami miała tutaj wspólną wystawę, już z nimi wstępnie ustaliłem, także to już będą prace dyplomowe. Cieszę się, bo każda z dziewczyn robi zupełnie coś innego, coś bardzo fajnego w malarstwie. Także zapraszam już na przyszły rok Państwa. Teraz o 14:00 Monika, o 14:33 pani Maria Babijew. Obydwie są wspaniałymi malarkami, ale co ja już będę mówił? Monika powie, wiecie, czemu tak tyle gadam, bo ja od 3 lat jestem na emeryturze, a byłem nauczycielem, muszę gadać, muszę się wygadać, nie? No dziękuję, teraz Monice udzielam głosu. Proszę.
To ja tylko szybciutko opowiem, nie będę was tutaj przeciągać. Ja nie przepadam za narzucaniem interpretacji swoich prac, więc tylko powiem, że mnie bardzo od zawsze inspiruje kobiece ciało i to tak naprawdę od moich początków z malarstwem. Robaki pojawiły się tak naprawdę dopiero 2 lata temu w moim malarstwie. Na początku jako taki mały dodatek, później bardziej symbolicznie, jako to, czym sobą reprezentują, tak jakby my też sobą reprezentujemy, jako podbicie niektórych emocji, czy właśnie przekazu. A propos osobnych prac mogę opowiedzieć już w kuluarach, nie będę tutaj o każdej osobno opowiadać. Także bardzo dziękuję panu Krzysiowi znowu za wystawę.
Tak.
Bardzo się cieszę, że mogę się tu wystawiać praktycznie co roku.
Aha. No ja też się cieszę, bardzo się cieszę, także wiesz.
Tak, i bardzo dziękuję bliskim za pomoc w zorganizowaniu tego wszystkiego. Bardzo się cieszę, że tak wyszło.
Dziękujemy Państwu, żeście przybyli i Tobie za to, że udostępniłaś pracę, że możemy podziwiać. Gratulacje dla Ciebie. Wszystkiego najlepszego w Galerii Zapraszamy do wystawy, a potem do góry na taki wspólny poczęstunek. Obydwie panie przygotowały bardzo dobre wina, bardzo dobre słodkie, także zapraszamy do zwiedzania. A 14:33 do góry.
No, <laughs> nie ma problemu.
Można składać gratulacje bardzo serdecznie. Proszę sobie oglądać, a do góry będzie.